W tym filmie przedpremierowo zagrałem na nowej edycji BoxPvP na poolcraft kropka p l wraz z Dudziem. Co więcej, mam dla was specjalną niespodziankę, ale to oglądajcie do końca, by przekonać się, o czym dokładnie mówię. Serwer już wystartował w ten piątek o osiemnastej, więc dalej masz szansę zdominować. Ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Okej, widzowie, także jesteśmy już w Minecrafcie i słuchajcie, jesteśmy sobie przedpremierowo z Dudziem. Wziąłem Dudzia, słuchajcie, ze sobą na serwerze poolcraft kropka p l na nowej edycji Boxa, na której ostatnio w sumie robiłem streamka i byliśmy na beta testach, możecie pamiętać w sumie jak byliście. No a teraz słuchajcie, chcę wam pokazać, jak to wygląda już po beta testach, wiecie, wszystko przystosowane elegancko. A ty co tak kiwasz główką?
No żeby było, że kiwam.
<laughs> Okej, no nieźle. I wziąłem Dudzia, słuchajcie, bo jest tutaj również jeden na jeden i generalnie jest parę rzeczy, które chciałem, żeby Dudzio też ze mną potestował, popatrzył, zobaczył. I przede wszystkim tak, zaczniemy sobie standardowo. Strefy bezpieczne, zaraz wam pokażę wszystkie. Shulker Rooma, czyli to jest poko-, pokój, w którym możecie otwierać shulkery.
O!
No.
Y, ja już przetestowałem Shulker Rooma.
To? I co, git jest?
Fajny. No fajny, ładny.
Tak, giga Shulker Room? Człowieku, ja też wchodzę. No, ja też wejdę. Okej, no taki... No, nie, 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 nie czuję się źle, nie?
Taki, taki, taki pokojowy.
Ej, bez kitu, jakbym był, ej, jakbym nagrywał ej, ten dwadzieścia cztery H w więzieniu spędziłem.
<laughs>
<laughs> Nie, no giga git. Ogólnie Shulker Room jest po to, żeby otw-, otwierać shulkery, raczej normalna mechanika, nie robicie tego tutaj na spawnie. Tutaj oczywiście wiecie, cześciki, skrzyneczki do otwierania, N P C typu szaman, nagroda daily. Macie daily nagrodę. Fajna sprawa, można sobie odebrać, ja już sobie tutaj drugi dzień odebrałem, bo jeden był po beta testach, teraz mamy za daily. Tu mamy te nagrody, które będą na początku wyłączone, ale potem będą włączone. Topki standardowo, po beta testach się zostały i to jest fajne ogólnie, eventy. Nie wiem, czy patrzyłeś, te eventy również wam zaraz pokażemy na mapie, na, na mapie P V P, jak wyglądają, ale ogólnie są codzienne eventy, żeby wam się nie nudziło, macie dwa razy event kryształy, event piniata raz i dwa razy event kotch i za to możecie zdobyć, y, core drakonisy.
Ja patrzyłem.
Są to takie, y, cząsteczki, które po prostu mają swoją unikatowość, no i możecie je wymieniać na kluczyki, także jesteście w stanie sobie nawet najlepszy kluczyk, czyli zdrapkę, zdobyć tak naprawdę na serwerze, po prostu uczestnicząc w eventach, mając farta. A jak macie za mało eventów, to możecie również wodne odłamki, te od perków, wykorzystać do tego, by odpalić sobie event. Także też fajna sprawa. Ogólnie, ważna sprawa, również u szamana pojawiła się modyfikacja perków, jest dostępnych więcej poziomów. Zobaczcie na przykład tutaj, widziałeś, Dudzio, ile jest poziomów dostępnych?
Właśnie widzę, człowiek.
Stary!
Perk siły na ósmy poziom.
No stary, perk siły to jest w ogóle hit, jest tych poziomów masa dostępnych i naprawdę maksowanie w perki się opłaca i pójście w te perki. Zdobywacie je również między innymi za fraga, możecie je wykopać, także wiecie, o co chodzi.
A pokazać ci coś?
Mocny temat, tu macie wszystko, y, napisane, także wiecie, co jest pięć, co?
Patrz, kto był na streamku, to słyszał, jak mówiłem, że chcę zdominować ten serwer. To chodź, coś ci pokażę.
No pokaż.
Nie gadaj, nie, dobra.
To jest dominacja.
<laughs> Dudzie to pięć topka punktów, niesamowite.
Dominacja. Dominacja. Patrz.
No dobra, to dostałeś się, dostałeś się, niech ci będzie.
Jeszcze mam topkę klonów.
Dobra, chodźmy pod sety, słuchajcie, tu mamy seciki oczywiście. Ważne rzeczy, no przydatne takie rzeczy to wam nie będę pokazywał, bo to wszyscy znacie e, ogólnie. Natomiast, o, fajna rzecz, co mi się bardzo podobała, to też mówiłem o tym na beta testach. Tu generalnie macie coś takiego, jak, jak chcecie sobie zrobić netherite'owe rzeczy, to po prostu klikasz i człowieku robi ci się netherite'owe. To jest genialne, naprawdę. Tak samo jak chcecie zrobić znowu diaksowe, o, diaksowe, netherite'owe, diaksowe, netherite'owe.
A tu mamy mister Kowala.
Coś pięknego. A, i sety są do dziesiątego. Na beta testach były odpalone do piętnastego, ogólnie generalnie są do dziesiątego. Więcej setów potem nie jest, nie jest już jeszcze dostępnych. Także zaczynamy edycję z tak naprawdę dziesięcioma setami. Także spoko, do seta pogromcy. No i teraz tak, ważna rzecz, chodźmy sobie, bo to was chyba najpra- najbardziej interesuje, strefa P V P. Ale to nie teraz, bo idziemy najpierw na bezpieczną S.
Aha. A to żeś mnie człowieku wkręcił.
<laughs> Nie no, mamy jeszcze ukośnik ustawienia. Ustawienia też ważna sprawa, to możecie sobie wszystko ustawić, wymiany bloków, na wiecie, surowców na bloki, bloki na walutę, walutę na hajs, na ekonomię, także wszystko macie pięknie do, do ustawienia sobie. Strefa bezpieczna, standardowo, standardowa strefa bezpieczna, bardzo fajna, elegancka, do kopania. No, Dudzio już zapierdziela z kilofem od razu, Dudzio tak na, na beta testach mnie załatwił, że od razu tryhardował.
Trzeba tryhardować.
Oczywiście ekonomia jest y, już taka normalna, nie tak jak na beta testach.
Uuu. Ej!
Ty, wydropiłeś wodny odłamek?
No!
No way!
Człowieku.
No, także widzicie, warto kopać, bo możecie dropić wodne odłamki, które są giga O P. Tu macie oczywiście strefę M V I P, V I P, czyli te dodatkowe strefy. Tam macie st- strefy, już te wszystkie hologramy są porobione, wcześniej ich nie było, teraz już są te wszystkie hologramy, więc żeby nikomu się nie myliło.
Aha.
Ogólnie, kolejna rzecz, jeden na jeden, które też wam pokażemy. Dudzio, chodź. I wpisujecie komendę jeden versus jeden, wpisujecie nick, czyli Dudzio wytyfy w tym przypadku ja biorę i człowieku właśnie w tym momencie będę lał Dudzia po kasku.
Haha. Ta, zobaczymy, czy człowiek będzie lał.
Na własne życzenie, y, proszę bardzo, y, powodzonka y, i co? Lejemy Dudzia po kasku. W tym momencie zobaczcie, bierzesz Dudzia tako. Ja jeszcze nie mam włączonych serduszek.
O, ma lepszy meczek widzowie.
Ja nie mam serduszek włączonych, zapomniałem serduszka włączyć. Aaaa. Dobra, ile masz?
Dwa serduszka miałem przez moment, bo nie zakopałem na początku.
Aha. Aha, ciekawe.
Czemu ja ci nic nie zadaję? A, ja ci nie tak zadaję. Ja się nie zadawałem.
Aha, no i masz, widać, że masz serduszka, ciekawe.
Mam nadzieję, że serduszka są teraz
O, kurczę, kurczę. Nie, no można, na serduszkach można, także standardowo. Player Hearts Indicator, fajna modyfikacja na boksa, zawsze przydatna. No, czy ty możesz?
A ty je przekopujesz.
O!
Nie, żartowałem.
No proste, przekopa, człowieku.
Ile masz koksów?
A ty? Ej, dobra, to umówmy się.
Ja jeszcze dwadzieścia.
A, no to ja mam trzydzieści, więc tak wygram, ale to umówmy się, umówmy się może tak.
Aha! Aha!
Żeby, żeby...
Ja żartowałem, ja robię...
Stary, zróbmy to jak mężczyźni. Jak prawdziwi box P V P. Ej, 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 stój, stój.
No. No, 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 no.
Zróbmy to jak mężczyźni. Jeden koks do zjedzenia przed i bez bani. Zróbmy to jak mężczyźni.
Rzuć mi jednego, rzuć mi jednego.
Masz, masz jednego koksa. Zróbmy to jak mężczyźni. W tym momencie jedz koksa, trzy, cztery, jedz koksa i bez jedzenia teraz, bez jedzenia.
Dobra, no to patrz, człowieku.
Po prostu lecisz i nawalasz.
Zróbmy tak jak mężczyźni. No daj mi wygrać, no to jest mój odcinek, no. <laughs> Dobra, ja pierdzielę, nie wierzę, to mi padł. No dobra, no miał farta młody, tak?
Ale przekopa.
Młody jest. Ja jestem stary, już po prostu skostniały. No mogłeś mi dać chociaż raz wygrać, wiesz co? Mało lat, masakra.
Nie.
No dobra, chodźcie, pokażę wam teraz strefę P V P. No niestety przegrałem z Dudziem, zdarza się. Natomiast dobra, chodźmy w ogóle, o, chodźmy, wylećmy sobie, słuchajcie, szybko.
Nic nowego. O.
I teraz tak, ogólnie bardzo ładna strefa P V P, morska, taka w fajnym klimacie. Tutaj macie również takie fajne pułapki, one się tutaj pojawiają, tak tutaj, no powiem wam szczerze, wyjście z tego jest bardzo, bardzo, ale to bardzo utrudnione, bo są te półpłytki. Ale ogólnie cała strefa wygląda ślicznie. Macie tutaj standardowo generatorki, tutaj w środku oczywiście możecie sobie wlecieć do tej skały, tu macie taki ogromny generator emeraldów w środku i od góry, co ciekawe, jakbyście nie wiedzieli, macie również cie-, fajne pomieszczenie, do którego można sobie tutaj wlecieć. O, wlatujecie sobie w ten sposób i tutaj ono gdzieś było, czekajcie, zaraz wam pokażę, bo ja je widziałem na, e, beta testach wtedy. O, tutaj wlatujemy, tu macie tak na czerwono, wlatujecie do środka i tu macie, słuchajcie, no piękne pomieszczenie z gąbeczką. Także piękne pomieszczenie.
A pokażę ci coś jeszcze, czego ty nie wiesz?
No, no, pokaż.
Chodź, wylećmy stąd.
No.
I leć za mną.
Lecę. Gdzie ty poleciałeś?
Y, chodź tutaj na tą, na tą górkę.
Co to jest? Tu jest jakaś dziura w ścianie.
No, dziura tu jest, człowieku.
O, no way, znalazłem dziurę w ścianie z gąbką.
No są, są takie chyba... Są dwie tylko.
Ej, bez kitu są dwie.
Na po przeciwnej stronie.
Ej, by nie widziałem tego wcześniej. Tu mam jeszcze gąbki w ścianach. O kurde.
Widzisz?
Ej, dobra, nie widziałem tego wcześniej, tak szczerze. To też fajne z tymi gąbkami. Oczywiście.
Mister Eggi z Duziem.
No bez kitu. A ja tak easter eggi z Dudziem, widzowie, w ogóle w tym filmie zrobiliśmy tajną bazę i swój własny generator mamy, słuchajcie, zaraz wam pokażę.
<gasps> Ej, ujo!
I serio? I <laughs> zaraz to ci wam pokażę. Chodźmy na strefę bez elytr.
Ty!
Albo nie, do tego przejdziemy na koniec.
Tego to nawet ja nie wiedziałem.
No wiem, że nie wiedziałeś, bo to jest niespodzianka, lol. Chodź na Kotha. Ej, dobra, najpierw pokażemy wam, widzowie, Kotha, potem strefę bez elytr.
Ale mnie miło.
Ho, ho na Kotha. I ogólnie z tego, ten Koth był wtedy na, na beta testach, no nie było go, ale teraz już jest ten piękny hologram. I słuchajcie, jak tutaj sobie staniemy na środku, w tym momencie, jak, jak jest, trwa event Koth, to patrzcie, w tym momencie ten event jest włączony, stoimy na środku, no i wiecie, no i nam się nabijają punkty. No i to jest ta punktacja i musimy się wypchnąć, nie? Jakby, ej, ej, ej! No to nieźle.
Czekam.
No kurde! <laughs> No i widzicie, ja mam póki co więcej punktów, jak wypchnę Dudzia stąd, to jemu się nie będą nabijać. No jak stoicie w tym kwadracie, to wam się nabijają punkty i Dudzio mnie klepie, bo jestem w elytrze. Ale generalnie, o i widzicie, ma więcej punktów ode mnie, ja wysiadłem teraz, to mnie wywaliło, wydupcyło mnie, o. No i generalnie tak to mniej więcej działa, Dudzio w tym momencie wygrał event, no, także, no.
S, S, S.
Tak wygląda event kod, musicie się wypychać i stać w tym i dostajecie bardzo fajne te corn, corn draconisy, także fajna sprawa. Kole...
trzydzieści dwa dostałem.
No i chodźmy w... No i widzisz, bardzo dobrze. Chodźmy teraz na strefę bez elytr z takim wielkim czerwonym, no będziecie wiedzieli, że to jest strefa bez elytr. I ogólnie, oczywiście fall damage będzie, już dostałem info, że będzie fall damage, także musicie uważać. Fajna drzewkareczka, strefa bez elytr z drzewkarką. Dudzio, czy, czy może być coś lepszego?
Gdzie jest drzewkarka?
Nic. No to jest drzewkarka.
W sensie, że?
No Jezu, nie, dobra, dobra, czy ty nie wiesz, że to jest drzewkarka?
W sensie, że to, to, to takie do góry, nie? I tam masz takie jakby generatory po drodze.
Nie gadaj, Dudzio! Nie, dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wy wiedzieliście, co to jest drzewkarka, czy... <laughs> Nie, no dobra, to się teraz tobie rozwaliłeś, nie?
Dobra, słuchaj. Ja teraz Fortnite'a grałem, bo nowy sezon wychodzi, co chodzi.
<laughs> Nie, no dobra, słuchajcie, drzewkarka to jest właśnie to, takie schody do góry. Na górze macie oczywiście gąbkę. I to jest generator, który każdy zna, tak? Każdy wie, że tutaj z tyłu również jest jedna gąbka.
No nie.
Tam na górze też.
Nie każdy.
Tak? To chodź, coś ci pokażę, bo stary, gadałem, słuchajcie, specjalnie tutaj z właścicielem i jest specjalnie tajna baza Cypotworka i tylko widzowie, którzy obejrzą ten odcinek, będą o tym wiedzieli. Nikt więcej o tym nie wie, bo na beta testach tego nie było.
Potem wejść.
Chodź. I myślisz sobie, gdzie tutaj mógłby się znajdować ta tajna baza?
No.
Gdzie mogłaby się znajdować? Bo ją widać.
Mm, tu. Y, czekaj, jak tak patrzysz, to ją widać?
No, no nie do końca, ale jest jakby tutaj na strefie bez...
Ale w którą stronę trzeba patrzeć? To ja ją znajdę.
Dobra, na strefie bez elytry jest ta tajna baza. Możesz jej poszukać. Ja latam za to, zobaczymy, czy ją znajdziesz. No nie, no nie w, nie w pułapkach, nie?
Mm. No, szkoda.
No zobaczymy, czy ją znajdziesz, stary. Ale nie, tutaj pamiętaj, że nie można latać na elytrze, także no...
Fajna baza.
Ciekawe. No jestem ciekaw, możecie wstawić, czy gdzie ją znajdzie, czy będzie musiał podpowiedź brać. O, oho.
No i trzeba się wkopać, czekaj.
<laughs> Trzeba się wkopać.
A nie mam siekierki.
Tak myślisz? Tak myślisz, że tutaj? <laughs> Dobra, zostaje sprankowany oficjalnie, ale dobra.
No, chyba nie.
Chodź, pokażę ci.
Ej, bo ja stąd nie wyjdę. A nie, tak wyjdę.
Chodź, pokażę ci, chodź, pokażę ci gdzie. To jest oczywiście oczywisty prank.
Ej.
Patrz tu, chodź tutaj.
Czekaj, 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 czekaj. A myślałam, że będę miał beacon.
Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
No, no, no.
No i zobacz, co tu jest?
<gasps> Ja!
No way, no way, no way. Co to takiego? Czy to tajemny generator i baza cypotworka?
Czy to jest ma... Y...
O tak, ten generator nie jest nigdzie oznakowany, jest stary, jest to nasza baza, rozumiesz?
Jo.
Jest to nasza baza i nikt o niej nie wie.
Dobra, masz siekierkę?
Tylko ludzie, którzy obejrzą ten odcinek, będą o tym wiedzieli, o tym miejscu. Czaisz to?
Dobra, czekaj, czekaj, speedrunuję Minecrafta.
<laughs> Nie no, stary, co uważasz o bazie? Co uważasz o bazie naszej?
Słodka. Tylko y, sp- jakby dla tych ludzi, którzy obejrzą ten odcinek, przydały się specjalna waluta.
Super baza. Specjalna waluta? Waluta Dudzia, tak? Dudzio coin.
Ludzie powiem.
<laughs> Dudzio coin. No, także słuchajcie, to jest nasza tajna baza na boksie i pamiętajcie, nikomu macie jej nie zdradzać.
Ej.
Jak wejdziecie w piątek o osiemnastej, tak naprawdę na serwer, bo ta edycja startuje w piątek o osiemnastej już, także słuchajcie, no jak wejdziecie, ma nikomu macie nie zdradzać.
Ej.
Dudzio, jak zdradzą, to co?
Ej, ej, ej.
No.
Patrz, patrz co mam, człowieku. To jest rare item od dzisiaj.
A, no proste, Rosebush, Rosebush cześć.
A widzisz, tego nie zbierzesz, tego nie zbierzesz.
A, co ja ci powiem? Gościu, proste. Także co?
Ej, a to się odnawia?
No, normalnie to jest działa jak generator.
Bo ja za to kasy nie dostaję.
No widzisz? No bo nie dostaniesz za to kas kasiory.
Aha. To to łap to.
Póki co!
A, póki co, to łapę to.
Póki co! <laughs> To oddaj. No, także słuchajcie, jest to nasza tajna baza i w tym momencie mogę wam powiedzieć szczerze tak. Wbijajcie na start edycji. Jest również jeszcze jeden ciekawy event, który wam na pewno muszę pokazać, bo nie byłbym sobą. Event piniata. Był on na beta testach, gdzie próbowałem oczywiście killować tą piniatę, ale mi się nie udało. Właśnie ona się tak świeci jak psu jaja. No i ją po prostu nawalasz. Ona skacze, ucieka i generalnie jest napisane, ile czasu trwa, nie? Bo piniata odpala się na więcej sekund, teraz się odpaliła na mało, ale ona może was opluć, może was odbić, może was w ogóle wydupcyć i...
Ma chyba hitów. Na hitów.
No i zadajecie hity tej piniacie, jak zadacie hity piniacie, to dostajecie z tego potencjalnie jakieś nagrody. Ona się zmniejsza, swoją wielkość jest większa, mniejsza, wiecie, o co chodzi. No, no i piniata została zniszczona.
Yeah!
Ja dostałem jakiś tam wodny odłamek oraz ko y, Kor Draconisa jednego, Dunia, Dudzio też dostał pewnie jakieś fajne odłamki, także warto w tych eventach brać udział.
Wygrałem.
Więc co, słuchajcie, Dudzio, wbiłbyś na, wbiłbyś na boksa zagrać, czy nie wbiłbyś?
Tak, biłbym.
Pewnie, żebyś wbił. No ja też, stary, także słuchajcie, wbijajcie, grajcie i dominujcie.
Chętnie.
Proste czy nie proste?
Dominacja!
No, także słuchajcie co, widzimy się, zapraszam bardzo serdecznie. Oczywiście Discorda do Poolcrafta macie również w opisie.
Dokładnie.
Siemanko!
A ja się idę pobawić. Berek!
Ej, no nie, zostaw mnie!